Kolejne wcielenie Imperium Prunum, czyli legendy polskiego piwowarstwa. Dzień dobry, Kociokwik. Piwny głos w waszych domach.
Imperium Prunum to jest takie piwo, które jest dość mocno związane z naszym życiem.
To prawda.
Głównie z twoim, ale...
To prawda.
A to konkretne Imperium Prunum, czyli najnowsze, podobno różni się od poprzednich. Znaczy wiadomo, że każda warka zawsze się troszeczkę tam różni od poprzedniej.
Dokładnie.
Ta podobno ma więcej śliwek.
Tak, jeszcze więcej suski do leżakowania sprawiło, że piwo jest jeszcze bardziej owocowe, subtelnie wędzone i gładkie jak aksamit. I suska sechlońska stanowi tu 7,9%.
Tak, no swego czasu próbowaliśmy przecież podwójnie śliwkowanego Imperium Prunum, no i oczywiście esencja też była po drodze, która też troszeczkę legendarna się zrobiła.
Mhm. Tak. Mhm. No, Imperium Prunum oczywiście w przyszłym roku będzie miało swoją 10. rocznicę. Tak jak 10. rocznica Baltic Porter Day.
Przypadek?
Tak. Ale idealnie się złożyło. Dobra, weźmy się za tą warkę, bo już czytałem w internecie, że to już nie jest to samo.
Dobra.
Ale tak mam wrażenie, że jest co roku. Co roku Imperium Prunum, nie, to już nie to samo.
Znaczy wiadomo, że to nie jest to samo, bo jednak w momencie, kiedy pojawiło się pierwsze Imperium Prunum, to było do tego stopnia inne niż wszystko, co było na rynku, że no wyrywało z kapci, a teraz już jest tyle innych piw, które wyrywają z kapci, że być może ten efekt wow jest mniejszy.
Mhm. Tak, poza tym to było chyba pierwsze piwo z suską sechlońską, więc też był jakiś wow, co to jest, jak to smakuje, jak to pachnie.
Mhm.
No, co roku jest Imperium Prunum, co roku próbujemy. No takie już normalne, no po prostu można to kupić w sklepie. Już nie ma walk o to, kolejek.
Dziwnych licytacji w internecie, gdzie można kupić pustą butelkę w cenie 200 zł czy iluś tam.
Tak. No a zobaczmy, jak tegoroczne Imperium Prunum się prezentuje. To, co mi się zawsze podobało w tym piwie już od pierwszej warki, to to, że to nie jest taki mega super imperialny porter bałtycki, gdzie wszystkiego jest za dużo i nie ma balansu. Tutaj zawsze był ten balans, zawsze czuć było, że to jest porter bałtycki z dodatkiem, a nie dodatek rozpuszczony w porterze.
Mhm. Barwa stylowa.
Oczywiście.
Niewiele piany.
Troszeczkę jest. No tak, no.
Aromat dymu, takiego ogniskowego dymu.
Znaczy to jest dokładnie aromat suski sechlońskiej.
Mhm.
Parę dni temu robiłem coś w kuchni z suską, więc Więc dobrze pamiętam.
No jest tu dużo suski, ale nie jest to przesadnie dużo.
Mhm, tak. Znaczy suska sama w sobie, nawet jak się wącha ją, albo je po prostu ją taką świeżą, a czy świeżą, no normalnie, nie świeżą, no bo wędzono, wiadomo.
Świeżo, no.
Taką po prostu jak się kupi suskę i się ją zajada, ona jest intensywna, ale ona jest taka, no sama w sobie już jakiś balans ma.
Mhm.
Jest w niej coś intrygującego.
Jest taka szlachetna.
No właśnie, szlachetna. Dobre określenie. No i to jest też taka delikatna kwasowość jakby, śliwkowa też.
Mhm. Dużo tej śliwki jest w smaku, to znaczy dużo tej właśnie popiołowej, ogniskowej takiej goryczki, tak bym to określiła.
Mhm.
Takiego ściągania.
No i tutaj jeszcze ten finish jest taki kwaskowo-śliwkowy,
Mhm.
co powoduje, że to piwo trochę traci może charakter porterowy, bo jest zdominowany mocno przez śliwkę i w smaku, i w zapachu. Natomiast nie powiedziałbym, że nie robi wrażenia, bo
Nie, robi wrażenie. Znaczy mnie się ta ogniskowość bardzo podoba.
tak.
Na pewno jest to dużo bardziej goryczkowy <laughs> dzięki temu porter niż chyba wszystkie te, które testowaliśmy na Baltic Porter Day.
No, kilka było goryczkowych.
Ale aż tak?
To była trochę inny charakter goryczki.
No właśnie.
Natomiast co jest fajne w tym piwie, to przez to, że to jest porter bałtycki, on jest dobrze wyleżakowany, to nie jest taka popiołowość, taka, on nie jest agresywny. Więc on może być dosyć łatwo zdominowany przez suskę i no tak to się tutaj wydarzyło. No ale to tak powinno być w porterze. On nie powinien być super mocno palony, super mocno gorzki, powinien być zbalansowany, wyleżakowany porządnie. I tak jest. Tutaj nie ma za dużo ciała, co czasami jest zarzutem wobec tego piwa, ale zawsze będę Imperium Prunum bronił, że właśnie jest jego moc, że on jest mocny, ale jest zbalansowany, jest zdradliwie pijalny.
Mhm.
I to jest cecha dobrego porteru bałtyckiego. On powinien być właśnie zdradliwie pijalny. Nie jest to może najlepsza cecha, jeżeli się pije kilka i tak, no spoko, spoko, pije jedno, drugie, trzecie. Ale tak powinno być w tym piwie. Więc moim zdaniem Imperium Prunum trzyma wysoki poziom.
Tak, zdecydowanie. I to jeszcze, no, jakby nie chcę mówić w tej cenie, ale no tak, w tej cenie to jest naprawdę super piwo.
Mhm. Okej, ja wolałbym, gdyby tej suski jednak może nie było aż tyle, bo wolałbym, żeby trochę bardziej charakter porterowy się przebijał.
Mhm.
Ale no, browar może przecież eksperymentować nieco. Trochę zmieniać recepturę i to jest fajne, bardzo śliwkowe, co też ma swoje plusy. Wciąż naprawdę sztos porter. Ale dajcie wyznać w komentarzach, co uważacie o Imperium Prunum. Czy staliście w kolejce po pierwszą warkę? Mam nadzieję, że nie macie pierwszej warki gdzieś zachomikowanej, bo to już nie będzie dobre.
My mamy chyba.
Nie, już chyba nie.
Nie, już nie mamy?
Chyba już nie. Pierwszej nie. Mamy którąś tam, jedną z pierwszych, ale nie pierwszą.
Okej. Okej.
I czy pijecie co roku, próbujecie, testujecie, porównujecie? No jak, co uważacie ogólnie o tym? Czy wspominacie ten hype jakoś z rozrzewnieniem, że ach, kiedyś to było? Dajcie znać w komentarzach.
A my widzimy się.
Za czas jakiś.